Cześć, witam Was na Inteligentnym Kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zapobiegać nadmiernemu zużyciu dysków SSD czy kart SD, czyli jak przenieść logi i tymczasowe pliki bazy danych SQL z systemu inteligentnego Domoticz, a właściwie <laughs> z plików, które zapisuję właśnie na tych nośnikach, na utworzony przez nas RAM disk. Ok, żeby zacząć działać, w pierwszej kolejności robimy backup naszej karty SD. No i naprawdę to jest taka dobra rada. Jakiekolwiek zmiany w naszym systemie, update'y i edytowanie plików konfiguracyjnych, zawsze zaczynajmy od zrobienia backupu takiej karty, backupu naszego nośnika danych. A jeśli nie wiecie, jak to zrobić, to w tym miejscu powinien pojawić się filmik, na którym pokazuję najprostszą metodę wykonania pełnego backupu karty SD lub tak naprawdę dowolnego innego nośnika pamięci. Dobra, backup zrobiony, możemy zacząć działać. Podłączamy się do naszego Raspberry Pi czy innego kontrolera, na którym mamy Domoticza, przez SSH. Najpierw musimy utworzyć katalog, w którym nasz RAM disk będzie zamontowany. Używamy w tym celu komendy make dir. Wszystkie komendy oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem, także nie musicie się teraz męczyć z przepisywaniem. Następnie będziemy edytowali plik konfiguracyjny systemu plików. No i jeśli mnie posłuchaliście i zrobiliście backup całej karty, to nie musimy teraz backupować tego pojedynczego pliku, ale jeśli jednak z jakiejś przyczyny mnie nie posłuchaliście, to zróbcie teraz chociaż samą jego kopię, na przykład jako plik z rozszerzeniem old. Ok, możemy przejść do właściwej edycji. Oczywiście używamy tutaj komendy nano, a następnie dopisujemy linię, dzięki której będziemy mogli zamontować nasz RAM disk w katalogu utworzonym wcześniej. 50 MB powinno w zupełności wystarczyć i pamiętajmy o zapisaniu zmian. Ok, po wyjściu z edytora montujemy nasz RAM disk. I sprawdźmy teraz system plików. Jak widzicie, wszystko jest ok i mamy tutaj 0% zajętości. Dobra, teraz musimy zatrzymać Domoticza. Jeśli używacie Monitu, to pamiętajcie, że może być konieczne zatrzymanie na ten moment akcji dla usługi Domoticz, żeby nie próbował go po prostu wznawiać. Edytujemy teraz skrypt domoticz sh i wskazujemy w nim miejsce zapisywania logów, czyli ścieżkę do naszego ramdisku. Musimy oczywiście odkomentować linijkę i wskazujemy katalog docelowy, a właściwie punkt montowania. Tu oczywiście możemy dopisać różne poziomy logów, takie jak na przykład błędy, czyli wtedy dopisujemy po przecinku error. Ale to już subiektywna sprawa, ja zostawiam informacje standardowe, czyli normal.
Teraz bierzemy się za edycję linijek dotyczących bazy SQLite. Musimy dopisać dwie linijki, które przeniosą nam pliki tymczasowe z dotychczasowej lokacji do punktu montowania naszego RAM disku. OK, standardowo zapisujemy zmiany i kończymy edycję. Pamiętajcie tylko, żeby zamieścić te linijki w odpowiednim miejscu. Kolejna rzecz jest opcjonalna dla osób, które korzystają z sieci Z-Wave, bo możemy również przenieść logi OpenZWave do RAM disku. Żeby to zrobić, usuwamy dotychczasowy plik logów OpenZWave i wskazujemy jego nową lokację na utworzonym RAM disku. Dobra, skończyliśmy wprowadzać zmiany. Teraz pozostaje już tylko ponowne odpalenie Domoticza. Jak widzicie, nie udało nam się to od razu. Musimy zresetować całego daemona. I teraz, jak widzicie, już mogliśmy bez problemu uruchomić usługę Domoticz. Ok, sprawdźmy zatem, czy wszystkie pliki są obecne na naszym RAM disku. Jak widzicie, jeszcze tutaj nic nie widać, ale na wszelki wypadek zresetuję Raspberry. Sprawdźmy jeszcze raz. Jak widzicie, mamy tu pliki z logami, tymczasowe pliki bazy danych i plik z logami OpenZWave, czyli wszystko wygląda jak należy. Super, w takim razie powinniście być z siebie bardzo zadowoleni, bo na pewno w znaczący sposób przedłużyliście życie karty pamięci SD czy dysku SSD. Ja jeszcze wspomnę, że w ekstremalnym przypadku, jeśli system będzie działał przez długi okres czasu bez resetu, to taki plik z logami może nam urosnąć do wielkości, która dobije do wielkości naszego RAM disku. I w tym wypadku będziemy musieli zawartość takiego pliku wyzerować, na przykład używając komendy truncate. Generalnie myślę, że częściej niż taka sytuacja nastąpi, no to będziecie robić jakiś upgrade, wprowadzać zmiany, które wymagają resetu Raspberry, no i tego problemu nie będzie. Ale w razie czego możecie dodać takie polecenie do crona, albo nawet dodać to polecenie do skryptu obsługującego Domoticza. I wiecie, co jeszcze możecie dodać? Inteligentny kanał do subskrypcji. I kliknijcie koniecznie w dzwonek, żeby nie przegapić żadnych nowości. Ok, w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i ciekawego, no i że wdrożycie to w swoich systemach. Zapraszam Was również do inteligentnej grupy na Facebooku, na mój fanpage. Ja już się z Wami żegnam, a inny odcinek zobaczycie jak zwykle po lewej stronie.